Witam, kochane, przy moim warsztacie tkackim. E, dzisiaj, ponieważ jest Dzień Kobiet, więc e, dzisiaj skupimy się bardziej o kobietach. Będziemy rozmawiać, znaczy ja będę mówiła, wy będziecie słuchać, e, w czasach Wikingów. Wspominałam Wam ostatnio o Ausie, a teraz opowiem o jej o jej y, najważniejszym wnuku, Haraldzie Pięknowłosym. Ta kobieta zmieniła praktycznie e, cały, cały świat i faktycznie e, nie tylko, że e, pozbawiła swojego męża biednego Gudronda życia, ale pokazała kobietom, jak wiele może kobieta, która się szanuje, która ma do siebie odpowiedni stosunek, dużo w życiu zmienić. Teraz opowiem o jej rodzinie, dobrze? Miała na pewno dwóch braci, dwóch synów. Jeden syn nazywał się Halfdan Czarny, a drugi Guthorm. Więc ten po, po śmierci oczywiście naszego biednego męża, Gudronda, władzę przejął jej starszy syn, Halfdan Czarny. Okazał się bardzo dobrym władcą i za jego czasów to małe królestwo bardzo się zmieniło, stało się e, takie bardzo zagospodarowane. A w ogóle bardzo dobre jest to, że e, państwo te miało bardzo piękną przyrodę, plus właściwe zagospodarowanie. No i na efekty nie było długo czekać, ponieważ bardzo prężnie to się rozwijało. No oczywiście, jak to bywa w życiu, nie jest tak wszystko idealistycznie, ponieważ jej synek no, zaczął te swoje mm, zasięgi tak powolutku, różnymi sposobami powiększać oczywiście, nie? Ech. No niestety długo nie pożył, bo zmarł w wieku czterdziestu lat. No, dla nas to sama młodzież, nie, jeszcze jest w tym wieku. Więc zmarł, a jego poddani tak byli bardzo przy, przyzwyczajeni do jego rządów, że wpadli na bardzo dziwny sposób, więc wpadli na, spo- na taki pomysł, dobrze, że nie przyszedł on, znaczy nie skończył się na realizacji, powiem tak grzecznie, ale mieli ochotę poćwiartować jego ciało i aby każda prowincja mogła jego pochować u siebie, nie? Uważali, że to będzie bardzo fajne i sprawiedliwe. Jednak to nie doszło do, do realizacji, całe szczęście. Miał syna, właśnie tego Halarda Pięknowłosego. Wtedy nazywał się tylko Halard jedynie. I ten dzieciak miał, był to dziesięcioletni syn. Oczywiście takie małe dziecko nie może rządzić całym krajem. I jako stryj jego, jako regent pilnował tego państwa swojego. Jednak nie trwało to zbyt długo, bo jedynie dwa lata. W tych czasach w, wśród Wikingów uważano, że dziecko, syn dwunastoletni, już można go traktować jako dorosłego mężczyznę. Więc mógł zacząć już rządzić swoim krajem, a także chodzi, jeździć na wiking. Odnośnie co to jest wiking i o co chodzi w tym wszystkim, to kiedyś opowiem dla Was. Teraz skupimy się na tym Halardzie. Więc chłopak oczywiście yy, pomimo wszystkiego bardzo dobrze sobie radził, nie? No i lata leciały, chłopak się coraz bardziej mężniał, doszedł do wniosku, że fajnie by było mieć jakąś taką kobietę, nie? No ale może nie tyle żonę, jak po prostu taką nałożnicę. No ale już nie był taki nieokrzesanym dzikusem jak jego dziadek, prawda? Wszak jego babką była Ausa i jakoś tam musiała go, tego swojego wnuka, właściwie wychować. Więc, żeby było ładnie i zgrabnie, wysłał Halarda do Gyldy, córki innego króla norweskiego, aby ta zgodziła się zostać jego nałożnicą. Jednak ta Gilda nie za bardzo szła w takie układy i powiedziała tak, że ona swojej cnoty nie będzie traciła dla jakiegoś tam władcy pośredniego pań, państewka w Norwegii, ale wyjdzie z wielką przyjemnością za niego, jeżeli on stanie się władcą całej Norwegii.
A Norwegia to przecież jest bardzo skalisty, wielki kraj, prawda? No i zdobycie, ca- zdobycie tego na pewno nie było ani proste, ani łatwe, ani przyjemne. No i z, takim, z taką wiadomością posłańcy zostali, wrócili właśnie do tego Halarda. No, dużo dziewczyna ryzykowała, bo jakby, jakby się facet zdenerwował mocno, no to mógł przecież siłą wziąć i tam jeszcze gorszej biedy narobić. Jednak wychowanie przez babkę dało coś, ponieważ chłopak się zastanowił i powiedział tak: jestem bardzo wdzięczny dla Gildy, że pokazała mi, jakie ja mam powinności według swojego kraju i żeby być, nie być gołosłownym, obiecuję tutaj wszystkim ludziom, że póki nie zdobędę całej Norwegii, nie skorzystam ani z kąpieli, ani nie obetnę włosów, ani nie ich tym nawet ich nie uczeszę. Słuchajcie, to jemu za, za, udało mu się faktycznie. Udało mu się tego dokonać, tylko że to trwało, słuchaj, aż dziesięć lat. Oczywiście były to lata bardziej mroczne niż radosne i nie tylko dla niego, ale dla całej Norwegii. Ale w międzyczasie Halardor, wtedy były wielożeństwa, czyli jeden facet mógł mieć wiele żon. No i te przez dziesięć lat wzbogacił się nasz król o osiem żon. No niestety, kiedy e, okazało się, że cała Norwegia leży mu u stóp, zawołał swoich sługów, którzy go pięknie wykąpali, wymościli, włoski mu obcięli. No i zobaczyli, że facet jest niesamowicie piękny. No niesamowicie i dlatego został tym Halardem Pięknowłosym. No Gilda hmm, dziesięć lat czekała. Oczywiście ząb czasu był już troszeczkę ruszony dla tej kobiety, no bo dziesięć lat czekać, no to nie jest parę tak krótko, nie? No, a czas nie jest litościwy dla wszystkich kobiet. Mało tego, że już miała, no już była troszeczkę starsza, no to jeszcze była dopiero dziewiątą żoną. Fajnie nie miała, a jeszcze trzeba wspomnieć o tym, że jej ojciec nie za bardzo chciał się ukorzyć przed swoim przyszłym zięciem i tak zajadle bronił swojej ziemi, no, że stracił życie. Także Gilda nie najlepiej na tym wyszła, a stała się rzecz jeszcze gorsza, ponieważ Po pewnym czasie król Harald Pięknowłosy doszedł do wniosku, że jako taki wielki król to nie musi mieć aż tych dziewięciu żon, ale chciałby mieć żonę godną siebie taką, skoro jest takim wielkim królem. No i zdecydował się na duńską księżniczkę Radhildę. A ta księżniczka to też była fajny, miała charakter i powiedziała tak: słuchaj, no ja się zgodzę wyjść za ciebie, ale pod jednym warunkiem, że wszystkie te dziewięć pozostałych żon muszą odejść z kwitkiem. I morał tej piosen-, tej o całej opowieści polegał na tym, że no niestety Gilda, dzięki niej na pewno państwo norweskie się zwiększyło, stało, stało się wielkim mocarstwem. No ale czy dla niej to wyszło osobiście najlepiej, to ocencie sami. Mam nadzieję, że podobała się nam, Wam moja historia i mam do Was prośbę, piszcie w komentarzach, o czym chcielibyście słuchać, czy chcielibyście więcej takich moich opowiadań, a może coś o, o, tych, o tej tapiserii bym coś poopowiadała. A jeżeli macie jakieś uwagi do mnie, to też możecie śmiało napisać, ja się nie obrażę, a będę się bardzo cieszyła za każdą krytykę, byle była konstruktywna. No a teraz, dziewczyny, cieszmy się jeszcze dzisiejszym wieczorem. Pa!